To nie zobaczymy go od spodu jako pierwsi.
Spłyniesz tam zaraz.
A, bo to z prądem.
No.
No to ile? To przecież moment.
Dziwne.
No to ja też się z tym zgadzam.
Może jak przepłyniemy, ci ludzie coś nam rzucą.
Chwila to zrozumie.
Kamienie z torowiska.
Tylko wiesz co?
Jakby co, to jesteśmy
No to cię o legitymację proszę.
Błękitny.
Ze skandali.
Będziemy w T V.
Na bank. Północny, północny.
Nie wiem, czy będzie w ten.
Dobra jest.
Jesteśmy przy otwarciu mostu północnego. Strasznego mostu. <laughs> Płyniemy w paszczę lwa, ponieważ tam stoi policja. Jeden trzeźwy, reszta nie trzeźwych, mniej trzeźwych, ale jest dobrze. I teraz za chwilę będziemy oglądali fetę. Fetę naszej pani Hani. Oj, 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 oj. A ja myślę, że już za pana Kaczyńskiego też również było to przygotowywane, ale nie. Oni sobie przybijają.
Ej, debile!
Kurczę, niby dorośli ludzie, co?
Kiedy?
Nie, chodzi o to, że wiesz, przypierdolą się, powiedzą, że wiesz, tu miejsce publiczne czy coś, wiesz o co chodzi, za, za chwilę będzie kicha.
No, ale to, to i zaraz jak któryś za burtą będzie, to będzie.
No spoko.
I te, te.
My przyjechali przygotowani. A to nie macie dringów?
Kręć,
Ty, a tam jakieś są w ogóle, słuchaj, tam na brzegu są jakieś reflektory, mogą też być jakieś, wiesz, męty, no, męty, no, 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 no.
No, kamery. Nie, no.
Odwracać się, śmiertelniki!
Zaraz obrzucają nas butelkami, taki będzie finał.
Nie no.
Eee, kochają nas.
No ciebie zwłaszcza.
Tylko wiecie co, ja nie mam sznurka, żeby...
Kurde. Dobra już, czubie.
Dobra, nie za mocno, Michał, stój! Nie, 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 o! Dobra, nie się da nie da...
Nie naciągaj, czy ty nie rozumiesz?
Robię wszystko, żeby nie było...
No, akurat nie to.
Pokaż, jak widać. Pokaż. Tylko do oka.
To może tak, ty.
Nie w ręce, tylko do oka. Mm. Ale ma łeb.
No, przedmiot no ty.
Się nie ma gdzie schować.
Teraz pomachajcie do nas!
Po co?
Małpy!
Ciszej, kurwa.
E, e, e.
Zaraz butelką dostaniesz ją małpę.
I przyjdę z kołem, żeby go co.
Filmuj te małpy, co nam machają, Marek.
Nie rzucaj, kurwa. Nie rzucaj.
Część ludzi nam machało wtedy, nie? No to tylko część. To za niezazdrosna.
Zobacz, siadają na papieża.
Mm.
No, i można im?
Nagrywaj, Marek.
Zobacz na kamerę. Słyszysz?
O ta ja. Marek. Tam.
Tam chuj nocuje.
Tam jest.
Już jego mam.
A więc jesteśmy jako pierwsi i ostatni przy otwarciu mostu, mostu północnego. Most, który łączy dwa brzegi Wisły. No, potrzebna inwestycja, ale jakże niepotrzebna dla przyrody. Dużo wyciętych drzew, dużo wyciętych krzaków, dużo ptaków i innej fauny i flory zostało zniszczone. Ja rozumiem, że dla ludzi jest potrzebna wygoda, ale dlaczego niszczymy coś, żeby mieli, mieli wygodę? Ja wszystko rozumiem. <laughs> Weź tych wariatów. Ale i to mi się podoba.
Ptaszki są.
Dobra, weź kręć.
A prawo raz nie, już nie lepiej. Lep, lepsze to było główki. Jaki na temat tego mostu? Tak. Że jeden, jeden się kopie.
Zaraz
Szybko! Szybko!
Zaraz będziesz miał maskę.
Nie bój. Nie bójmy.
Weź to kurwa delikatnie. Ale złapałeś to? Złapałeś to?
Pierdoli się do wody.
Ale złapałeś? Złapałeś?
Raz, raz, raz.
Jakby się wyciągał już.
Nie, nie bierz te piwo oczywiście, no.
Szukaj, szukaj.
Nie wygłupiaj się, bo ale na
Nie, on nie jest mokry.
Nie.
brzegu nie dostaniesz mandat za picie na brzegu, no, mówię ci.
A telefon, żylet?
No, a właśnie dlaczego mamy dostać za picie na brzegu?
Bo, bo, bo powiedzą, że mi... Nie ten, naprawdę.
A, może tak.
Ja, wiesz co, ja to kurwa idę, naprawdę.
Raz, dwa, trzy.
Usta, usta.
Raz, dwa, trzy.
Zrób, zrób to, kurwa.
Koło.
E! Raz, dwa, trzy. Nie, źle. Tak, żygaj, żygaj. Znowu do wody.
Nie, nie wygłupiaj się, nie wygłupiaj się.
Dobra, ty.
Nie, nie wygłupiaj się, bo to jest stromo, naprawdę.
Ty oni tu płyną.
Nie wygłupia się, nie, bez jaj, bez jaj, bez jaj, bez jaj.
Ej.
Ej.
Bo, bo nas aresztują.
Ale to, to jest to, to
Ale dlaczego wy nic nie mówicie? Mówcie coś, no. Bo właśnie dobrze, dobrze gracie, tylko nie mówicie, no.
No to... A ma to dźwięk?
Ma, a ja to jaki, no?
To sprzedaż nas.
Ja nie.
No, no nie wystarczy to? No to co mam mówić? Ćwicz, ćwicz? Że gniazdo se lepiej? To nie przejdzie.
Dwa stoją, no.
A, psy są jak chuj.
No.
No tak, tak, no widzę.
Ale zobacz, jaki jest on zmoczony.
no jak chuj. No.
Ty, jak się wjebałem.
Może jak ktoś od nich przypłynie, powie mi, jak to otworzyć.
Żylet, jest, jest to jak się wygrzebujesz, jak tak, jak żółw leżysz.
Tak? No.
Ale może on mi powie, jak to się otwiera.
W końcu to specjalnie zrobiłem, bo co mi?
Szkoda, że nie informowałeś wcześniej.
Czemu mam dupę mokrą?
Ja tylko zaledwie listek.
Pa dupę aż.
O, wiesz, ile ja to zbierałem?
Jeszcze mi gryzie ta słoma. Tata to... Tata to mnie zajebie.
Wycieraczka dzisiaj.
Co, zobacz buty, ty.
Yy, mógłbyś?
E, buta.
Ale nie, otwórz.
O, spoko. Boże.
Twoje rodzinne tablo.
Boże.
Ale powiedzcie coś do kamery, bo tak do siebie tylko gadacie.
Yy, jakie pytanie?
Zadaj im pytania.
Czy jest fajnie?
Dla mnie jest...
Jakby mnie opłynęli jeszcze mocno, zajebiście.
Zwa zwłaszcza od spodu.
<laughs> Ale ta łódka jeszcze nie jest łodzią podwodną, no.
Nie, dlatego czekamy na już takie nie pełne...
No, ale mi się zimno zaczyna.
My mamy...
Na pełny full, tak?
Zresztą my, nie, my mamy swój silnik, chcieliśmy zrobić swoim, a, a to jest tylko taka ob obiegówka.
No, ale mi się zimno zaczyna.
Następne pytanie. Lubicie fajne dziewczyny?
Tak.
A jak bardzo? Jak głęboko?
Znaczy pytanie, czy, czy ta jego będzie go oglądać.
Ja nie, nie wiem. No.
No bo jak, jak będzie, no to on, to on lubi.
Dobra, pytanie. Czy będzie oglądać Tajego?
No to właśnie będzie.
To mnie?
Wiadomość.
Jo pierdolę.
Ojej.
Cały.
No jeszcze lepiej, lepiej, lepiej.
Nie, cały, nie było głęboko. Wpadłeś na tyle, ile było wody.
No nie, no to dzięki Bogu.
Ale dobrze, coraz lepiej, coraz lepiej.
Nos.
Bo my takie bąble tylko te.
Nos.
I nic, nie ma nikogo.
O, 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 podoba mi się.
Co się stało? Bąble.
Problem.
Musiałem go tak, ty. O, bo, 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 bo.
Co się stało? Ona nie ma maila.
Jakiego? Jak, a co to mail?
Ale ty masz, tak?
Też nie.
Nie, nie, te.
My nie mamy maila.
Co? O, o, o co miał to?
Nie mamy internetu.
Nie. To założysz sobie, słuchaj.
Mm, też nie.
Weź Piotrek, palić czy coś, przytrzymałem się, muszę odlać, kurwa.
Mhm. Skubany.
Czy złapiemy jeleń? Od razu na tylko jak szarpało. Tak mi się
Zabiera go Wisła. Wisła go zabiera.
Zwierzę?